Witam serdecznie, kochani, w dzisiejszym odcinku naszego podcastu. Mam na imię Grażyna, tak na wszelki wypadek, a dzisiaj porozmawiamy o wyjątkowym narzędziu do pracy z umysłem i emocjami. Chodzi o afirmacje śpiewane. Jeśli kiedykolwiek spotkałeś się z afirmacjami, być może w formie powtarzania pozytywnych zdań na głos, w myślach yy, i takiego klepania, na przykład jestem zdrowa, jestem zdrowa, jestem bogata. No, każdy chce być piękny, zdrowy, bogaty. Ale ja dzisiaj chciałabym Cię zabrać o krok dalej i przyjrzeć się, jak śpiewane afirmacje mogą wpłynąć na naszą psychikę, ciało i życie. Gotowi? No to zaczynamy. Przyjrzyjmy się może najpierw, czym są w ogóle afirmacje, jak one działają. I no cóż, afirmacje to takie pozytywne stwierdzenia, które mają na celu przekształcenie naszych przekonań, czasami nawyków myślowych i emocjonalnych reakcji. Kiedy powtarzamy te stwierdzenia, nasz umysł stopniowo zaczyna je przyjmować za prawdziwe. Dzięki afirmacjom możemy zmieniać negatywne myśli w bardziej wspierające. No oczywiście to wpływa na nasze samopoczucie i na nasze działania. Ale co się dzieje, gdy do afirmacji dodamy na przykład y, muzykę, melodię? Śpiewane afirmacje łączą moc słów z wpływem muzyki na nasz nastrój. Muzyka angażuje nie tylko umysł, ale także ciało. Sprawia, że czujemy się bardziej zrelaksowani, a dzięki powtarzalności i melodii treści łatwiej zapada nam to w pamięć. Śpiewanie ma taką moc? Hmm, muzyka od wieków była używana jako narzędzie uzdrawiania i wyrażania emocji. Rytmiczne powtarzanie słów z połączeniem z melodią ma zdolność do wpływania na nasze fale mózgowe. Śpiewając afirmacje, działamy na poziomie podświadomości i emocjonalnym, co wzmacnia ich efekt. Warto też e, wspomnieć o aspekcie, powiedzmy, fizjologicznym. Podczas śpiewu nasze ciało produkuje endorfiny, hormony szczęścia. Nasz oddech staje się głębszy, co wpływa na poprawę ogólnego stanu zdrowia i samopoczucia oczywiście. Afirmacje śpiewane działają więc zarówno na nasz umysł, jak i na ciało. Na pewno spytacie, jakie są korzyści afirmacji śpiewanych. <clears throat> Afirmacje śpiewane oferują wiele korzyści, a oto niektóre z nich. Po pierwsze, łatwiejsza nauka i zapamiętywanie. Melodia pomaga nam szybciej zapamiętać treść afirmacji. Po drugie, redukcja stresu. Muzyka i śpiew pomagają wyciszyć się, odprężyć i zrelaksować. To wszyscy wiedzą.
Po trzecie, lepsze samopoczucie. Śpiew podnosi poziom endorfin, co sprawia, że czujemy się oczywiście lepiej. Po czwarte, zwiększenie pewności siebie. Śpiewanie, mm, śpiewanie afirmacji y, daje nam taką mm, moc przełamywania wewnętrznych blokad i ograniczeń. No i po piąte, zwiększenie koncentracji. Y, rytm i melodia pomagają skupić się nam na słowach i treści, co wzmacnia oczywiście ich oddziaływanie. Jak w ogóle y, zacząć? Od czego? To zrobimy tak. Może się wydawać nam, że aby zacząć śpiewać afirmacje, trzeba być muzykiem, ale to nieprawda. Afirmacje śpiewane nie muszą być perfekcyjnie wykonywane. To, co się liczy, to intencja, uczucie, jakie wkładasz w ten proces. Oto na przykład kilka y, kroków, jak zacząć. Y, wybierz swoje afirmacje, zacznij od prostych i pozytywnych zdań, takich jak na przykład jestem wartościowa, kocham siebie albo zasługuję na szczęście. Można też mm, znaleźć, znaleźć jakąś melodię, możesz wybrać ulubioną melodię lub stworzyć coś prostego, co łatwo zaśpiewasz. Można na przykład powtarzać regularnie. Śpiewaj afirmacje codziennie, najlepiej rano, aby pozytywnie rozpocząć dzień lub wieczorem, aby się po prostu wyciszyć. Yy, Dodaj emocje, bo emocje mają tu ogromną wartość. Najważniejsze jest to, aby podczas śpiewania odczuwać te słowa i autentycznie w nie wierzyć. Słuchajcie, znalazłam na YouTubie afirmacje śpiewane i tak się ten kanał nazywa również. Napisałam do tej osoby, która prowadzi ten kanał na Messengerze i okazało się, że ktoś jest przeszczęśliwy i pozwolił mi na kilka fragmentów, na używanie swoich dzieła, mogę powiedzieć, do moich podcastów. Słuchajcie, jestem naprawdę zauroczona. Afirmacje śpiewane, które są na tym kanale, to jest po prostu nie do opisania. Tam jest cudowna melodia, przepiękny głos. Afirmacje po prostu, no, chyba nikt nie potrafiłby lepiej tego zrobić niż ta osoba, która prowadzi ten kanał. Ja wiem, że pomyślicie sobie, że to jest reklama. Ja naprawdę ani nic z tego nie mam. Podejrzewam, że ta osoba, która prowadzi ten kanał, również nic z tego nie ma, bo nie ma za dużo wyświetleń i bardzo Was proszę, zajrzyjcie tam, poszukajcie afirmacji, które będą współgrały z Waszym sercem, bo naprawdę dać komuś łapkę w górę tylko, czy napisać jakiś miły komentarz, to jest największa nagroda dla każdego twórcy na YouTubie. Tu jest właśnie kanał afirmacji śpiewanych na YouTubie. Tak on wygląda. Powiedzcie, że pięknie.
E, oczywiście mamy różnego rodzaju afirmacje. Mm, można też sobie włączyć nie tylko wideo, ale też shorts. E, mamy też teksty i na przykład posłuchajcie uzdrowienia drzewa rodowego, które najbardziej uderzyło w moje serce.
Wiem, jak ważna misja jest mi powierzona. Dzisiaj przeszłość przodków będzie w pełni uleczona. Od mojej prawej strony wiedzie tunel pełny światła. To tunel przodków taty, których szara nić oplotła. Tam na końcu widzę właśnie jego, mego tatę na mnie patrzącego. Witaj tato, przyszłam, by uwolnić ciebie i od złego losu też wyzwolić siebie.
Teraz y, oddaję się prowadzeniu swojej duszy tą afirmację.
Zawsze przez życie ze mną wędrujesz, twoją obecność przy sobie czuję. Jesteś opoką w życiowej drodze, w każdej potrzebie mi dopomożesz. Twój głos wyraźnie już rozpoznaję, największym wsparciem w życiu się stajesz. Gdy odpowiedzi szukam pomocy, zawsze mnie ciepłem swoim otoczysz. Ufam Ci w pełni, zawierzam Ci siebie. Wiem, że tu jesteś, słyszę Ciebie. Prowadź mnie, duszo, śnij w moim ciele. Odpuszczam troski, kieruj aniele.
Teraz odpowiedzcie sobie sami, czy warto słuchać afirmacji śpiewanych. Ten tekst jest pod każdym filmem. Możecie się nauczyć na pamięć nawet, to jest wskazane. Weźcie sobie te afirmacje do serca, pośpiewajcie i zobaczycie, że dużo szybsze efekty mm, mamy śpiewając, ruszając się. To wpływa prosto do naszego serca, do naszej duszy. Życzę Wam powodzenia, słuchania i wrażeń, przynajmniej takich, jakie ja miałam słuchając tego. Jestem po prostu oczarowana i z całego serca dziękuję twórcom tego kanału, bo uważam, że są po prostu genialni. Zrobili świetną pracę. Ja wiem, że powiecie na przykład Joe Dispenza czy jacyś inni są wielcy, pokazują, jak afirmować, jak do tego dodać uczucia, ale nic nie zastąpi afirmacji śpiewanych. Do następnego razu. Dziękuję. Do usłyszenia.